97 Kanalia prezentuje historia Zdzisława. O Boże, ten typ chyba chce zeskoczyć. Ja zaraz zeskoczę. OMG, o mój bir. O co chodzi, po co ten tłum, tamten typ chce zeskoczyć? Ak itmo woko wisi mi 5 zyla. Ej, nie stoi na ulicy, bo cię coś przejedzie. Ak it ci w oczy. A nie mówiłem, że cię coś przejedzie z... Ej, ten typ będzie zaraz zlatywać. Okej, zlatoje. Bom. I nie wiadomo skąd się wziął kontener i go przygniotł. O mój Boże, kotko, dzwoń po karetkę. Dzwonio, dzwonio, halo? Dajcie no to karetkę. No to taj.
What is love? Baby, don't hurt me. Don't.
Okej. I am. Łop łop. Nic mi nie jest. Nom diagnoza. Bardzo potłoczony gość. No dobra, zabieramy go. Jaki ciężki. No na serio ciężki. Spoko oko, mamy profesjonalny personel, wyliże się. Okej, Mietek, jedziemy. Jeżdżo, jeżdżo.